Powiem wam, że ja już byłem w Rzymie i nie pamiętam, czy byłem aby w tej bazylice, czy ja ją po prostu pamiętam, chociażby z filmu e, nie Kod Da Vinci, tylko to drugie. Muszę to sprawdzić. Anioły i demony. Jeśli kiedykolwiek widzieliście film Anioły i demony, to zapraszam ścieżką e, tego, co widzieliście właśnie do Rzymu, żeby zobaczyć, co się działo. A jeśli nie widziałeś, to człowieku, ominął cię jeden z najlepszych filmów, takich może nie science fiction, ale nie do końca realnych, jaki istnieje na ziemi. Pamiętajcie, jeżeli jest Tom Hanks, to znaczy, że będzie idealnie. Teraz musimy sobie zadać pytanie, czy warto kupić pamiątki na przykład poza centrum, bo będzie taniej, czy nie. Ogólnie na pewno ciężkim dla mnie widokiem jest to, że papież Franciszek jest obok tej kreatury homofobicznego mordercy śmiecia ludzkiego i lewaka, a zarazem po prostu rewolucjonisty kubańskiego z Ekwadoru, czyli Che Guevary. Chociaż trzeba przyznać, że sam Franciszek również jest mocno zamieszany w, w komunizm. Wyszły na niego papiery, <clears throat> miał współpracę. Ogólnie chciałem kupić tutaj z wielką chęcią, ale jeśli pierwsze, co mi przyszło do oczu, ten śmieć, to nie kupuję. Po prostu zasady są proste, ale mam inne fajne. O, i tu będzie po jeden euro. No i tutaj kupimy. I tylko zobaczę, czy, czy nie ma jakichś komuchów. Idę, idę i widzę. Widzę Koloseum, miejsce, a, ba, a dokładnie budowla, która po prostu rozwaliła system. <clears throat> Ma blisko dwa tysiące lat, bo wybudowano ją około osiemdziesiątego roku naszej ery. Ale nie zmienia to faktu, że jego widok po prostu odbiera dech w piersi i sprawia, że człowiek mówi sobie: o Jezus Maria. I to jest właśnie ten widok. Piękne Koloseum, prawie dwutysięczne. Jest jednym z siedmiu cudów świata. Afrykańczycy wciskają swoje gówna. Idę zobaczyć, czy w ogóle da radę tam wejść, bo jeśli kolejki będą nie z tej ziemi, to będę zmuszony zrezygnować. I powiem wam szczerze, patrzę na te kolejki, zapytam, ile to będzie trwało. Jeśli więcej niż godzinę, a już daję własną pałę. Boże, jaki akcent, pałę, że będzie to tyle trwało. No drugi raz nie wejdę, trzeci raz. Bo trzeci raz jestem w Rzymie i trzeci raz nie wejdę.
Do Koloseum. Kolejka po bilety to jest po prostu istna patologia. Yy, powiem wam szczerze, idę jeszcze tędy. Miałem nadzieję, że spotkam jakichś Polaków i po prostu się z nimi dogadam.
Pa, z tym, z patecem panu tutaj?
Dzień dobry, tak jest. Powiedz mi, długo stoicie w kolejce, że się stamtąd na przykład tu?
Trzy godziny.
Kurwa, muszę się dogadać. Moi drodzy, y, urodzić się Polakiem to nie tylko duma, ale też prak, pr, prak, pragmatyzm. A dlaczego? Stoisz se, po prostu idziesz i zadowolony, witam, witam, y, zadowolony po prostu wpierniczasz się w kolejkę, która trwa trzy godziny i kupujesz bilet. W jaki to sposób się stało? W moim przypadku dlatego, że spotkałem widzów, ale inni Polacy, którzy nie znali innych Polaków, jak tylko usłyszeli język polski, zapytali, to też ich zabrali. Przyjęli mnie, przyjęli innych i jeszcze innych i dzięki temu można śmiało powiedzieć, że uratowali całą sytuację. A ja na ten moment, żeby było dobrze, po prostu e, idę zwiedzać inne miejsca i w sumie, kurwa, zmarnuję prawdopodobnie dwie godziny swojego życia na to, żeby zwiedzać inne miejsca, ale nie zmienia to faktu, że będzie dzisiaj Koloseum. Do trzech razy sztuka, przycebuliłem i się uda. Brak uczciwości, cwaniactwo i przede wszystkim polskość, którą się wykazałem, to rzecz, która była niedobra, ale nie miałem wyjścia ze względu na to, że te holendarne, nienormalne i po prostu chore kolejki, które widzicie, są kolejkami, których nie chcę mieć za sobą. Nie ma atrakcji na ziemi, dla której stałbym kilka godzin. Dobra, wypluwam te słowa. Mam piękną córeczkę i żonę, chociaż znam moją żonę, ona za Chiny by nie stała w tej kolejce jeszcze bardziej niż ja. Ale jeśli córka by chciała, bo ona chce, to na sto procent byłbym zmuszony to zrobić. Kupiłem bilety. Mam na trzynastą pięć, więc na ten moment idę coś zjeść. Tylko muszę tutaj z tego centrum takiego wyjść jakieś sześć minut, może będzie taniej. Parking kosztuje jedno euro. Jedno euro kosztuje parking, a teraz mówię do was, ile kosztuje w Krakowie, ile kosztuje w Poznaniu, ile kosztuje w Katowicach, ile kosztuje w Warszawie, czyli sześć, siedem złotych, a miasto, które założyło świat, ma jedno euro, czyli niecałe pięć złotych. No właśnie. Czy prezydentów tych miast, których wymieniłem, nie popierdoliło? Naprawdę, to jest chore, żeby w centrum miasta parking kosztował jedno euro, a w jakiejś dziurze zabitej dechami typu Kraków czy Warszawa, bo w porównaniu do Rzymu, no to to są... To, to kurwa, co, co to, co to kurwa jest? No właśnie. To, to kosztuje yy, Tyle, ile kosztuje. Wiecie co, wstydzę się chodzić i tak gadać, bo naprawdę tu jest sporo Polaków, ale robię to dla was, jestem szczery. Tam jest Koloseum, widzicie je. Oczywiście tam obok są restauracje wykwintne, fenomenalne, fantastyczne i fajne, ale jest w nich drogo. Wystarczy, że znajdziecie taką uliczkę, gdzie jest dużo knajp i to jest właśnie tu. I tu można zjeść za osiem dziewięć euro. A osiem dziewięć euro to też uczciwa cena. Zobaczymy, co można zjeść. Mam pewien problem po tej zupce chińskiej, której się nadźgałem wczoraj. Dostałem sraki. Nie ma sezonu, kiedy nie mówię o sraczce. Ale mamy już to za sobą. Spoko, możesz jeść e, rosół dalej. Jestem w takiej knajpie, wydaje mi się, że jest bardzo turystyczna, a zarazem w niewysokich cenach. Możecie szybko przelecieć sobie wzrokiem. E, makarony kosztują około dziewięć dziesięć euro, lasagna. Tu już są jakieś lepsze rzeczy, bo stejki i tym podobne, no to wiadomo, że są droższe. Ale ja jestem po to we Włoszech, żeby jeść pizzę. Pizza italiana, o, drinki. O, siedem euro. Ciekawe, ile kosztuje piwo lane. A nie, bo będzie mi się chciało siku. Pizza bufalina, nie. Wegetariana, nie. Capricciosa, o. Mozzarella, mushrooms, capricciosa. Bioremy capricciosę. Moja ulubiona. dziewięć euro. dziewięć euro to czterdzieści złotych. No i otrzymałem prawdziwą, najprawdziwszą, stuprocentową włoską, pyszną pizzę. Z minusów jest to, że ona jest niepokrojona, a ja nie mam noża. Nie wiem, jak to się robi. Na pewno muszę wyrzucić oliwki, a tak poza nimi to zaraz kosztuje. Jest to w pełni włoska, przepyszna pizza. Kosztowała czterdzieści złotych, wcale nie dużo więcej niż w dobrej włoskiej, polskiej pizzerii. Fenomen. Sama szynka. Pyszna. Świeża. Super. Oliwki wyrzuciłem i nie wiem, to są jakieś kartacze czy coś, nie wiem, co to jest, ale nie lubię. Możecie sobie zapamiętać nazwę La Frascetta del Panino. Eee, jest to... Czekajcie, bo zainteresowałem się. Normalnie mężczyzna to by się zainteresował w taki sposób, gdy przychodziła pewnie jakaś kobieta. Ale mnie kobiety nie interesują, interesują mnie samochody... E, samochody wojskowe. Nie, powiem wam jedną rzecz. Perfekto. Naprawdę tak dobrej pizzy nie jadłem nigdy w życiu. Mogę oficjalnie powiedzieć, że jest to najlepsza pizza, jaką jadłem.
Wow. Ja pierdzielę, jestem w Koloseum. O, fajny mieli asfalt dwa tysiące lat temu. Nie no, żartuję, wiemy, że nie. Słuchajcie, nie jestem tutaj dla was, w sensie takim, że to, to nagranie nagrywam, no bo już jak już jestem, to nagrywam. Zazwyczaj zauważyliście, że jak są muzea czy coś, ja to unikam, bo mam wyjebane na takie rzeczy. Ale jest rzecz, która jest tutaj ważniejsza, a mianowicie chodzi o to, że jest to miejsce, które zawsze chciałem obejrzeć. I nie zrobiłem tego pod odcinek, nie zrobiłem tego dla was, tylko zrobiłem dla siebie, bo chciałem zobaczyć jeden z siedmiu cudów świata. A ósmym jestem ja, ale to chyba każdy wie. I teraz wam prawdę powiem, czy warto, czy też nie warto stać w kolejce przez kilka godzin, żeby tylko zobaczyć środek Koloseum. Mogę wam oficjalnie powiedzieć, że, że dupy nie urywa i śmiało możecie po prostu zobaczyć Koloseum z zewnątrz, bo z zewnątrz robi największe wrażenie. Te podziemia, co tu widzicie, to było kiedyś po prostu te piwnice z Koloseum, a na tym były, było takie coś jak to, czyli po prostu tutaj wszystkie rydwanami gladiatorzy walczyli. Tutaj też niestety, czego symbolem jest w jednym z miejsc, tylko nie wiem w którym miejscu, jest krzyż. To symbolizuje właśnie, że na początku to tutaj chrześcijan się zabijało. O, tam właśnie macie, pokażę palcem, czekajcie. O, nie wiem czy trafiam, ale gdzieś tam. No dobra, ale to wyobrażenie, że jestem wybranym wśród tych, który będzie walczył, no bo mnie porwali i stałem się niewolnikiem i będę walczył jako gladiator przed taką wielką publiką. Przypomnijcie sobie film Gladiator. Naprawdę, no robi to wrażenie, nie? Robi to wrażenie. Dobra, jest to nudno w chuj, idę stąd. Idę zobaczyć budynki, ale z zewnątrz. Do Panteonu nawet nie będę wchodził, bo powiem wam szczerze, byłem już w środku i jak Boga kocham, to nie jest tak, że musisz tam wejść. Wręcz przeciwnie, uważam, że tam jest dziwnie.
So guys, I hope you had a nice time today.
Że tam jest dziwnie. Naprawdę. W ogóle ciężko mi jest w miejscu, gdzie jest tyle turystów i nie jest to dla mnie. Stara część budowli i odrestaurowana. Jak widzicie, świeżo, pięknie zrobione cegły. No i wygląda to dobrze, nie? Tak to wyglądało ileś, no dwa tysiące lat temu niecałe. A tak tutaj wygląda. No powiem wam, trzyma to się jak Maryla Rodowicz, nie? Po prostu, no jest to w dobrym stanie, tyle powiem, nie? Albo lepiej, nie trzyma się jak Maryla Rodowicz. Trzyma się jak, trzyma się jak Grażyna Torbicka. O, ona się lepiej trzyma. Nie, mam najlepszy przykład, gdzie każdy wasz dziadek na pewno to e, potwierdzi. Koloseum trzyma się jak Teresa Werner.
No, nawet u Polak, yy, Polak, yy, u którego byłem w Brazylii, to mi powiedział, jedyna, yy, jedyna gwiazda, którą zna, co z Polski, co śpiewa, to Teresa Werner. I większość z was oczywiście nie zna, bo, bo to pani około siedemdziesiątki powiedzmy. O. Około siedemdziesiątki, ale nie zmienia to faktu, że wygląda na dobre pięćdziesiąt. <laughs> Takie wiecie, fajne. Ci wszyscy ludzie, których mijam tam i teraz tam, oni wszyscy naprawdę, jak Boga kocham, idą kupić sobie. W sumie mi to nie przeszkadza. O, popatrzcie, jak ładnie pan. No i to jest utalentowany człowiek, to jest mężczyzna. Całkiem przyzwoicie wyglądający, lekka brudka, niebrzydki, za ładny też nie, ale z talentem. Za ładny chłop też nie może być, bo pewnego dnia wrócisz do domu, albo będzie ci posuwał sąsiadkę, albo swojego kolegę. <laughs> No, taka prawda. Forum Romano, niby takie fajne, ale prawda jest jednak taka, że dla mnie to są po prostu zabytkowe <laughs> zabytki. <laughs> Kurwa, jestem debilem. Ej, szczerze, gdyby można było dostać tytuł, na przykład kiedyś dostałem Grand Video Awards za najlepszego vloga e, w Polsce w dwa tysiące szesnastym roku, kiedy jeszcze była wolność słowa na YouTubie i można było kogoś takiego jak ja e, tam w ogóle mm, anonsować, jak się mówi? No, ale oczywiście teraz już to jest niemożliwe, więc dzisiaj mógłbym dostać tytuł na przykład największego debila w polskim YouTubie. Na pewno za konkurencję miałbym Tigera Bonzo, Bonusa B G C i jak ona się nazywa? Kobra. <laughs> Nie no, nie mam ich za debili, to znaczy mam, <laughs> ale na przykład bon, bo, bonus uważam, że jest w porządku, po prostu, ale nie jest złym człowiekiem, tylko zagubionym. O, macie. Nic więcej chodząc tam nie zobaczycie. No tyle, że o, będziesz chodził między tymi ruinami. No to słuchaj, jak chcesz chodzić między ruinami, to jedź, człowieku, do Łodzi i znajdź sobie miejsce, gdzie będziesz chodził wokół ruin. Chyba że jesteś zainteresowany, chyba że lubisz, chyba że pasjonuje cię właśnie taka archeologia, no to to ma sens. Ale w moim przypadku, gdzie ja jestem zwykłym prostakiem z Żor i ze Zwardonia, to to sensu nie ma. Plac Wenecki i budynek, który w mojej ocenie, chociaż zawsze moja ocena może być mylna, ale budynek, który w mojej ocenie jest najpiękniejszym budynkiem, jaki widziałem w życiu. Dlatego tu przyszliśmy, bo właśnie Jacyś źli ludzie tu są. Jest to budynek, który zawsze uznawałem za najpiękniejszy, jaki widziałem w życiu na żywo. I jest ładniejszy, ładniejszy nawet, nawet od, o, od Watykanu. Mamy tutaj coś w stylu grobu nieznanego żołnierza. Może to robić wrażenie. A tak, moi mili, wygląda miasto, jak nie jest ofiarą wojny i bombardowań. Chociaż biorąc pod uwagę historię, to Rzym został tyle razy zniszczony, że w sumie dziwię się, że jeszcze jakiekolwiek budynki na nim, w nim pozostały. A ile razy się spalił, ojerona. Kto wymyślił schody? No i udało się! Hello! Jadalne kasztany. How much is it?
Five, one box. Five, one cup.
Five euro?
Euros. Yeah.
This is normal price?
Yes. Look. Big
Okej. Nie mamy wyjścia, jest. Grazie. Ja sobie tutaj przy, y, w miejscu takim dla bezdomnych y, siądę. To są kasztany. Kasztany inne niż te polskie, od razu mówię. Już w starożytnym Rzymie używali kasztanów w ten sposób jako pożywienia. Dlaczego? Gdyż kasztan nie potrzebował być w lodówce, bo ich nie było. Ale są pyszne. Pamiętaj też, jeśli jesteś singlem, mężczyzną, jeśli jesteś singlem, to miej kasztana surowego polskiego w kieszeni. Nie ma lepszego podrywu na inteligentne kobiety niż posiadanie kasztana. A jak to się robi? Po prostu podchodzisz do dziewczyny, która z twarzy widać, że jest inteligentna, a nie jakiś szlauf, i pytasz się jej, czy to twój kasztan. Ona zaintrygowana, no bo jednak użyłeś czegoś więcej niż y, bycia chamem, jest w stanie, prawdopodobnie, nie zawsze się to uda, ale jest w stanie kontynuować tą rozmowę. I teraz zadajmy sobie sami pytanie, czy aby na pewno taka fontanna to jest bardzo duży wydatek. No właśnie wygląda jakby nie do końca. Dlaczego my takie nie mamy? No właśnie. Dlaczego? Kurwa, dlaczego? Idę się dowiedzieć. Excusez-moi. Oui, oui, excusez-moi. Udaję Francuza, bo Francuzów bardziej szanują niż Polaków. <laughs> Moja teoria. Ja mam zawsze teorię. Ja, u mnie nic. Nawet jak mówię o faktach, to nic nie jest oparte na faktach. Ja po prostu improwizuję. Nie jestem w ogóle przygotowany do tego dnia, ale mam tak dobry humor, tak dobrze się czuję. Jestem szczęśliwy. Tylko tęsknię za córką i żoną. Ale jakbym tego nie brał pod uwagę, to jestem przeszczęśliwy, bo jestem w fajnym miejscu.
Na ulicy można sobie zrobić ee, warkocze. Kto je robi? I tutaj powiem wam jako plus. Robią to kobiety pochodzące, wywodzące się z Afryki. Dlaczego jest to plus? Bo to jest w ich kulturze zapisane w genach. Noszenie warkoczy. Więc nikt ci tych warkoczy lepiej nie zrobi niż pani, która sama pochodzi z kraju, który oczywiście jest e, no, niezwiązany z Europą. Ale jak jeszcze jest informacja? Gdyby to było pierwszy raz, jak robi białej kobiecie, na białych włosach, w sensie yy, na naszej strukturze włosa, to mogłoby być tak średnio, bo są nauczone robić to na swoich owczych włosach, czyli takich wełnie, która robi się z nich szopa. Dlatego warto, żeby to była babka, która coś już jest w tym kraju i już trochę tych włosów zrobiła i wtedy picobello. O, tu jest jakiś... O! Cieszę się. Słuchajcie, ja również pracowałem na ulicy, puszczałem bańki mydlane, nie będę krzyczał, bo z szacunku do artyzmu. Również stawiałem, e, raczej robiłem bańki mydlane, pracowałem na ulicy i w ten sposób miałem z czego żyć. I ja pierdolę, zachciało mi się płakać, ale po prostu wiem, jak to jest, no wiem, jak to jest stać na ulicy, wiem, jak ciężko jest kurwa się przełamać, że stoisz i, i patrzą na ciebie ludzie i ty przed nimi występujesz. Oczywiście nie chcę porównywać mojego wys- moich występów do występu tej pani, bo ona ma wielki talent. Wielki talent. To, co przed chwilą usłyszeliście, to jest fenomen. Ja tylko puszczałem bańki mydlane. No nie byłem artystą, ale wiem, co ona czuje i cieszę się, że jedno euro, bo jedno, ale się dołożyłem. No. Miejsce, gdzie są artyści. Z szacunku tak nie podbijam mocno, bo artyści to jednak artyści. Piękny widok. Piękny widok, powiem wam szczerze. Bóg, to jest straszne, co powiem teraz, ale Bóg nie dał mi niczego. Żadnego talentu oprócz, przepraszam za słownictwo, Panie Boże, ale oprócz tego pierdolenia, bo umiem gadać głupoty do kamery, ośmielić się lub coś w tym stylu. Ale ciężko mi zrobić coś konkretnego. Nie umiem, jakby to powiedział mój ojciec, ani gwoździa wbić. Nic. Jestem beztalenciem. Po prostu człowiekiem skazanym na bycie gównem, gdyby nie fakt, że stworzono internet.
Kurwa, jakiego ja mam farta. Albo bym poszedł gdzieś na państwówkę, bo tam nie trzeba nic umieć, tylko trzeba mieć dojścia i się dostać. Wtedy jesteś ustawiony. Makabra.